Cześć, zanim przejdziemy do konkretów, kilka spraw organizacyjnych, ponieważ po pierwsze, film ten stworzony jest we współpracy z bukmacherem Betclic, a po drugie, zakłady bukmacherskie są dozwolone tylko i wyłącznie od 18 roku życia, no i musicie o tym pamiętać. Mamy nową, bardzo fajną promocję w Betclic. Po rejestracji z linku poniżej możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 228 zł. Jeśli wejdzie, wszystko będzie wasze, do wypłaty, robicie z tym co chcecie. Zaś jeśli ten kupon nie wejdzie niestety, no to wraca do Was równe 200 zł, ponieważ 28 zł to podatek. I te 200 zł zwrotu wystarczy tylko raz obrócić po kursie 2,14. Rzecz jasna, to 2,14 to jest kurs najniższy. Możecie dawać zdecydowanie lepsze kupony z większymi kursami. I także po tym jednokrotnym obrocie cała kasa jest już dla Was. Także witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. A teraz lecimy z typami na dziś. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Liverpoolem i Benficą. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 21. Gramy dubla na siatkówkę i piłkę ręczną. W pierwszym meczu w szczypiorniak, gdzie Grecja zagra z Czarnogórą w kwalifikacjach Mistrzostw Świata. Moim zdaniem zdecydowanym faworytem są tutaj Czarnogórcy, którzy z bardzo dobrej strony pokazali się na ostatnim wielkim turnieju, gdzie potrafili utrzeć nosa wielu faworytom, awansowali do drugiej rundy rozgrywek, co już było dość dużą niespodzianką. W każdym razie Czarnogórcy powinni poradzić sobie z dość słabymi Grekami, którzy z czołówką światowego handballu zawsze, ale to zawsze sobie nie radzili. No i podobnie powinno być tym razem. Moim zdaniem Czarnogóra już w pierwszym meczu zrobi sobie sporą przewagę i zapewne zrobi duży krok w kierunku awansu do następnej rundy kwalifikacji Mistrzostw Świata. W drugim meczu włoska Serie A w siatkówkę, gdzie Perugia zagra z Modeną. No i gramy tutaj zwycięstwo gospodarzy, którzy dopiero co odpadli z Ligi Mistrzów, przegrali z Trentino i był to na pewno dla nich bardzo duży szok. Złoty set o wszystkim zadecydował tym razem w półfinale włoskiej Serie A. Perugia nie pozwoli sobie na podobne straty, no i już w pierwszym meczu powinno zaznaczyć, że jest wyraźnym faworytem i że nie odda kolejnego trofeum w tym sezonie. Modena jest zespołem mocnym, ale nie wiem czy na tyle, aby przeciwstawić się Perugii, która zagra na własnej hali. Gram, więc tutaj zwycięstwo gospodarzy. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Mam nadzieję, że dzisiejsze granie będzie zielone. Do zobaczenia.